Dzień dobry, panie Stanisławie.
Dzień dobry.
Dzisiaj kolejny raz się spotykamy. Nakręcimy krótki reportaż o pana działalności fotografa, fotoreportera prasowego. Panie Stanisławie, jak to wszystko się zaczęło? Jak zaczęła się przygoda z aparatem? Skąd ta pasja do fotografowania?
Moja pasja zaczęła się dość wcześnie, bo w Gliwickim Towarzystwie Fotograficznym. Tam połknąłem tego bakcyla, do którego mnie kolega Sowiński właściwie wciągnął, a on był już fotografem tam dość długo. I potem rozpoczęła się praca w Nowinach Gliwickich, a równocześnie, a właściwie wcześniej zacząłem pracę już w agencji fotograficznej, współpracę. To było w 59 roku, kiedy pierwsze zdjęcia moje to była budowa, uruchomienie hali sportowej w Zabrzu. To był to mój taki pierwszy temat, który znalazł się w gazetach ogólnopolskich z terenu mojego, na którym zacząłem działać. Między innymi to był rejon Śląska, ale przede wszystkim część Gliwic, Zabrza, Chorzowa, już mniej Katowic.
Ze Staszkiem znamy się bardzo długo, ale zanim poznaliśmy się, to ja już o nim słyszałem. Był moim takim tu w Gliwicach takim przewodnikiem właściwie fotograficznym. Czasami pojawiał się w Gliwickim Towarzystwie Fotograficznym, a Staszka poznałem już tak, chyba pierwszy raz spotkałem się z nim, jak był montowany pomnik powstańców śląskich.
Współpracowałem wtedy, znaczy w redakcji również był kolega Kazimierz Seko i on obsługiwał część województwa dalszą, a tu albo spotykaliśmy się razem na imprezach i fotografowaliśmy wspólnie to, co było potrzeba dla potrzeb agencji fotograficznej.
Panie Stanisławie, co jest ważne w pracy fotoreportera? Jakie cechy trzeba posiadać, żeby robić dobre zdjęcia i być w dobrym miejscu?
Trudno powiedzieć. To zależy od indywidualności danego człowieka. Czym się wcześniej zajmował, czym się interesował, jakimi zagadnieniami, a potem to on po prostu się z tym spotyka, przetwarza się, no, można powiedzieć, aktualności. To dla mnie istniały aktualności. To był dzień zaczynający się od jakiejś informacji, że coś się dzieje i ten materiał trzeba było po prostu sfotografować, wykonać odbitki, przesłać do Warszawy po prostu tak zwaną techniką telefoto i to szło w kraj, a również za granicę, jeśli miało zainteresowanie.
Lata współpracy z panem Stanisławem Jakubowskim to kilkadziesiąt lat właśnie w Centralnej Agencji Fotograficznej, w której pracę rozpoczęłam tuż po maturze w 1964 roku. Codzienna praca polegała na odbieraniu zdjęć systemem telefoto, które przychodziły do wszystkich śląskich gazet głównych, jak Trybuna Robotnicza, Dziennik Zachodni Wieczór. Czasami nawet też korzystały tak zwane powiatówki, gazety lokalne.
Codzienna rzecz zaczynało się rano, a kończyło <laughs> późnym wieczorem, aż do momentu wysłania filmu do Warszawy z danego momentu, który się fotografowało. A to była 22:30 na dworcu głównym w Katowicach. Taki pociąg pocztowy był i do tego pociągu, oprócz tego, że wykonałem zdjęcia, wysłałem tą drogą telefoto, to potem jeszcze film musiał się znaleźć w pociągu, żeby na rano być w Warszawie. Tak codzienność.
No najważniejsze to chyba jest to, żeby znaleźć się w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie.
To
I panu się to udawało, tak?
oczywiście było śledzenie wydarzeń w danym dniu od rana, co się ewentualnie wydarzyło nocą, czym dzień gazety się śląskie interesują, a ja ten temat podejmowałem i dalej wysyłałem go po prostu do Warszawy.
A miał pan jakieś ulubione dziedziny, tematy fotografowania? Coś, co pana najbardziej interesowało, coś, co sprawiało panu największą radość w fotografowaniu?
<laughs> Proszę panią, niestety nie. Działalność moja polegała na fotografowaniu tak szerokiego zakresu po prostu środowiska, w którym żyłem. Śląsk. Tematyka była od sportu po prostu przez wydarzenia jakieś państwowe czy produkcyjne, że ktoś coś tam wykonał lepiej, więcej, po prostu coś nowego powstało w danym zakładzie i to jako nowość szło w Polskę.
A które zdjęcia mają dla pana największe znaczenie? Są takie zdjęcia?
Przyznam się, że jestem takim bardzo szerokim ojcem, że można powiedzieć tematyki nie ma. Jest temat, żeby był możliwie ciekawie sfotografowany. Ciekawy temat i odpowiednio go sfotografować, żeby to miało jakiś odpowiednik. Przy czym praca w agencji polegała na tym, że trzeba było wykonać co najmniej 5-6 ujęć różnych, w różnych kadrach. No bo gazety w Polsce były różne. Różne były serwisy tych gazet. I do każdego było inne zdjęcie, mimo że tematyka ta sama. To było dość takie trudne, bo nie zawsze można było fotografować coś w odpowiednim ujęciu innym, który by oddawało ten temat. No ale to już kwestia, że tak powiem, zawodowa lat, że z biegiem czasu już tak się, że tak powiem, ustawiałem, że wiedziałem, że muszę z tej czy z tamtej strony albo się, że tak powiem, oddalić i pokazać opcję ogólnego planu. Także to różnie wyglądało.
Panie Stanisławie, pamiętam, jak się pierwszy raz spotkaliśmy tutaj na zamku w Toszku i przygotowywaliśmy wystawę wspólnie, to wskazał pan na to zdjęcie tutaj, że to jest bardzo ważne zdjęcie i żeby umieścić je właśnie w tym miejscu.
Tak, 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 przyznam się, to jest zdjęcie, które powstało w trakcie W kopalni generał Zawadzki, kiedy tam był wypadek i to jest moment taki szczególnego powitania z żoną tego górnika, który wychodził po tylu dniach po prostu pobytu pod ziemią.
Dlaczego? Co to za zdjęcie?
Także to jest taki radosny moment, a mówiący o wszystkim przez ułamek sekundy po prostu uwiecznione.
Dobrze, tutaj na wystawie na Zamku w Toszku mieliśmy podzielone Pana fotografie na różne tematy. Mógłby nam Pan opowiedzieć, bo to był i sport, i wydarzenia społeczne, i właśnie kopalnie, górnictwo, to coś, co dominuje też tutaj w Pana tej twórczości fotografa.
No, bardzo szeroka jest to działalność po prostu i tematyczna, można powiedzieć, od wydarzeń takich, których pożar załóżmy, czy tak jak wspomniałem poprzednio, tu w kopalni generał Zawadzki, również następnym takim tematem górniczym to był piątek, który był tydzień pod ziemią po prostu, a ja tam udało mi się po 3 dniach jakoś nawiązać kontakt z tymi górnikami, którzy obsługiwali to, pilnowali i nielegalnie, naprawdę niepotrzebnie właściwie, no, narażając się na to, że nie mam zgody dozoru górniczego na to, żeby zjechać w takie miejsce, gdzie jest takie zagrożenie. Ale udało mi się tam po prostu, kiedy z zastępem ratowniczym wsiadałem do pociągu, który nas tam miał dowieźć kawałek, okazało się, że z zgrozą, że również tym pociągiem jedzie komisja główna, która nadzoruje ten wypadek. No więc już wtedy mówię, wpadłem jak śliwka w kompot. Po prostu, no bo nielegalnie wszystko. Okazuje się, że doszedłem z tymi górnikami, z zastępem do przodka, tam gdzie się to wszystko dzieje i w tym momencie nastąpił zawał o sile takiej samej, który spowodował ten wypadek.
A więc był moment dla mnie przykry i zaskakujący. Po prostu dziwne. Ale odczułem to, że włos mi stanął dęba. Miałem krótkie włosy, ale stanęły dęba. Po prostu ciemno. Jestem bez zgody, nielegalnie. No, trudno sobie wyobrazić, ale w tym momencie, za moment się światło zapaliło, a ja szybko zwinąłem, jak to mówią się, z powrotem i podjechałem, znaczy poszedłem do kolejki i wyjechałem szczęśliwy, że mnie nikt z dozoru nie zaczepił, a ci górnicy, którzy mnie tam sztygarzy puścili na dół, mówili wszystko w porządku. No a ja miałem dzięki temu zdjęcia z dołu, po prostu, gdzie się akurat tam działa ta historia, kiedy górnicy drążyli, wybierali węgiel, żeby dojść do tego piątka po prostu. Także to taki jeden z przykładów, gdzie się spotkałem z dość niecodzienną sytuacją życiową.
Czyli nie tylko odpowiednie miejsce i czas, ale także trzeba mieć dużą odwagę i gdzieś tam pokonać ten lęk. Bał się pan?
Nie, nie bałem się, skąd. Dla mnie to był moment, kiedy uważałem, że moje miejsce jest tam, gdzie dojść nie można. Gdzie to jest niecodzienna sytuacja, żeby pójść to i zdokumentować, po prostu sfotografować. Także to wszystko dzieje się ponadto, że tak powiem. To było tak zwane polowanie, jak zawsze na tematykę, na ciekawostkę, na to, co się na Śląsku dzieje.
Dzięki takiemu właśnie zachowaniu, takiej postawie też otrzymał pan, tutaj zwyciężył pan w konkursie World Press Photo w 1970 roku, a także zdobywał pan inne nagrody w konkursach krajowych.
Tak, to oprócz tego to właśnie wspomniany piątek, o którym mówiłem, to w Sofii otrzymałem srebrny medal za reportaż właśnie z tamtego tematu, a nie licząc krajowych wystaw, na których oczywiście wraz z kolegami ze Śląskiego Klubu Fotografii Prasowej organizowane były w Katowicach. I tutaj moje zdjęcia również znajdowały się i były nagradzane od czasu do czasu.
Tak, zauważono pana pracę, pana zaangażowanie i to, że właśnie znalazł się pan w tym miejscu, gdzie nie każdy by też się odważył tak naprawdę pójść, tak?
Tak, to prawda, że to jest taka możliwość nieco niecodziennego spotkania z przygodą.
Taką w cudzysłowie.
A oprócz tych tematów związanych z kopalniami, z górnictwem, był też pożar w rafinerii w Czechowicach, ale też spotkanie z Janem Pawłem II. Był pan jednym z trzech fotografów.
Tak, fotografowałem całe pobyty, jakie były na terenie od Częstochowy aż do Góry Świętej Anny, przez Kraków począwszy również. Także całą tą część obsługiwałem jako jeden z wielu fotoreporterów Centralnej Agencji Fotograficznej.
A jak pan wspomina to spotkanie z Janem Pawłem II?
No, bardzo to było ciekawe, można powiedzieć, dość. Spotkałem najbliżej jak mogłem, to przy ołtarzu w Częstochowie Matki Boskiej. To już bliżej być nie mogłem, bo po prostu papież przechodził obok mnie, mojego stanowiska, gdzie byłem, a ja fotografowałem ołtarz i przy ołtarzu papieża. Także to były bardzo takie wzruszające momenty po prostu.
Ważnym takim momentem też był przeszczep serca.
Tak, a wracając jeszcze do papieża, to mam również zdjęcia z celi śmierci w Oświęcimiu. To tam też był moment, kiedy bardzo ciasno miałem możliwość sfotografowania tego.
A przeszczep serca?
A tak, to też ciekawostka, bo brałem udział od pierwszych w tej przeszczepie serca profesora Religi, kiedy to oczywiście było po południu, całą noc trwało i tą całą noc tam spędziłem na sali po prostu operacyjnej. Także jak moment zmęczenia profesora Religi, czy po prostu pokazanie serca jako na zbliżeniu, to na zdjęciach, no myślę, że robi wrażenie, no bo pokazanie serca, a ja miałem tą możliwość, kiedy będąc tam, sfotografowałem to serce, które jest między innymi na wystawie.
Tak, na wystawie, tak jak już wspomnieliśmy wcześniej, jest to przekrój właśnie od sportu po wydarzenia społeczne, po właśnie wydarzenia ważne w kopalniach czy w rafinerii w Czechowicach. A czy nadal pan fotografuje?
A przyznaję się, że fotografowanie to jest dużo powiedziane. W tej chwili jestem pensjonariuszem Domu Opieki Społecznej Caritasu i Dokumentuję tam po prostu momenty, których mają miejsce wydarzenia, które się w czasie odbywają się, to po prostu fotografuję już, ale to już jest taka dokumentacja fotograficzna, można powiedzieć, z rozpędu.
Ale nadal nie rozstaje się pan z aparatem.
Tak, tak, z aparatem nie rozstaję się.
Towarzyszy każdego dnia panu.
Przyznaję się, że mam go zawsze ze sobą.
Panie Stanisławie, ja dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Cieszę się, że mogliśmy zorganizować wystawę fotoreportażu i dziękuję.
Ja również dziękuję za możliwość zaprezentowania moich zdjęć z okresu 50-lecia pracy.